Pomysł na jesienne popołudnie niecałą godzinę drogi od Lublina i Radomia? Polecamy Wam wybrać się do Muzeum Jana Kochanowskiego w Czarnolesie, gdzie możecie poczuć klimat epoki renesansu, pospacerować po urokliwym parku i zajrzeć do dworku, w którym tworzył słynny polski poeta. Zwiedzać można po swojemu albo z audioprzewodnikiem, który opowiada o najważniejszych momentach z życia Kochanowskiego. Swoją drogą wiedzieliście, że miał on aż sześć córek i jednego syna, a nie tylko znane wam na pewno z lekcji polskiego Urszulkę i Hannę? No i syn urodził się dopiero po śmierci ojca, przez co zyskał niezbyt ładny przydomek Jana Pogrobowca. Ale, ale, po więcej ciekawostek zapraszamy do muzeum. A kiedy już przesiąkniecie poezją, zróbcie sobie przerwę w oficynie, gdzie mieści się mała klimatyczna kawiarnia. Drogie jesieniary, w ofercie jest nawet pumpkin spice latte. Co więcej, w okresie od września do czerwca dniem bezpłatnego wstępu jest sobota, więc jeśli macie ochotę na trochę kultury i chilloutu, to mamy dla Was...